Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zobaczcie, jakie wielkie pudło do mnie przybyło. Było to pudło pełne niespodzianek. Zaraz Wam wszystko opowiem. Zima to taki okres wyciszenia i regeneracji. I właśnie teraz najczęściej zaczynamy wspierać swoją odporność, dbać też o zdrowie. I śmiało mogę powiedzieć, że w tym bardzo pomagają świeżo wyciskane soki. Do tej pory korzystałam z kilku wyciskarek, no i niestety ostatnia popsuła mi się, a bardzo mi zależało na właśnie świeżych sokach. I ku mojej wielkiej radości odezwała się właśnie do mnie firma Kuvings z propozycją, żeby przetestować ich najnowszą wyciskarkę wolnoobrotową. Jest to wyciskarka Revo830. O jej tam zaletach i moich odczuciach po używaniu jej to zaraz Wam opowiem. Już wcześniej zastanawiałam się właśnie nad kupnem tej wyciskarki, bo powiem Wam, że miałam dylemat, czy wybrać wyciskarkę pionową, czy poziomą. Pionowe wyciskarki są świetne do wyciskania owoców, takich bardziej nawet miękkich owoców typu jabłko, banan, truskawka. Ja właśnie do tej pory miałam pionowe wyciskarki, ale te pionowe gorzej sobie radzą już z takimi warzywami liściastymi typu seler, jarmuż, czy na przykład pokrzywa, bo ja też właśnie wyciskam często soki z pokrzyw, z ziół różnych. No i te pionowe wyciskarki, to powiem Wam, bardzo, <laughs> bardzo na tym wysiadały. No nie radziły sobie, te włókna się tam wplątywały, no i też często słabo ten sok wyciskały. No i zastanawiałam się, czy pionowa, czy pozioma. Też zastanawiałam się nad firmą i powiem Wam, mam wielu znajomych, którzy mają wyciskarki i jak taki wywiad robiłam wśród nich, no to każdy mi mówił Kuvings, <laughs> naprawdę. No więc tym bardziej się ucieszyłam właśnie z tej propozycji. No i dzisiaj właśnie chcę Wam przedstawić takie moje wrażenia z pierwszych testów tej wyciskarki. Ta wyciskarka jest wyciskarką hybrydową, tak jest nazwana. Jest to połączenie właśnie poziomej wyciskarki i pionowej. Też jest nazwana bestseller. Bardzo mi się podobała ta nazwa, jak zobaczyłam ją na pudełku. No i to już sugeruje, że właśnie ten seler będzie kluczowym tutaj warzywem, które jest polecane do tej wyciskarki. To też mnie zaintrygowało, bo te moje poprzednie wyciskarki pionowe właśnie na selerze wysiadały. No i teraz kilka słów o samej wyciskarce. Tutaj mamy korpus, gdzie jest sam silnik. Do dyspozycji mamy też trzy sita.
Ten pierwszy pomarańczowo-żółty jest właśnie do soków. Ma drobne oczka, zresztą tutaj napis od razu zdradza jego przeznaczenie. Drugie sito, takie srebrno-czarne, jest już do smoothie. Od dołu jest zablokowany ten wylot na odpady, ma większe otwory niż w tym sitku do soku. No i jest też tutaj właśnie napisane jego przeznaczenie, żebyśmy nie pomylili sitek. Sito do soków ma jeszcze taką właśnie nakładkę z uszczelkami, która jeszcze lepiej zgarnia ten sok. Świetnym, słuchajcie, urządzeniem jest ta szczotka zielona. I bardzo ona ułatwia mycie, to później jeszcze Wam wszystko pokażę. Wyposażona jest właśnie w takie sztywne szczotki, które dokładnie są w miejscach, gdzie są te sita drobnooczkowe i najtrudniej je umyć tak naprawdę w całym tym urządzeniu. Jest jeszcze zestaw dwóch szczotek. Okrągła ma takie miękkie włosie, ta wygięta do szczelin sztywne. No, także słuchajcie, każde zakamarki <laughs> wymyte. Ja bardzo lubię te szczoteczki, powiem Wam, bardzo są praktyczne. Ostatnie sito, trzecie, jest już do sorbetów, do lodów. Można właśnie dzięki niemu robić takie pyszne, orzeźwiające, zwłaszcza na lato, owocowe sorbety. Powiem Wam, że wszystkie te plastikowe elementy są takie bardzo dobrej jakości, nawet to w dłoniach czuć, grube, solidne, takie no naprawdę robią wrażenie. Tutaj mamy tak zwaną misę na sok. Jest ona wyposażona w korek niekapek, bardzo przydatna rzecz podczas wyciskania soków. I też ma poszerzony właśnie wylot na te odpady, ale to też Wam później opowiem o tym i pokażę. I chyba sercem całej wyciskarki, zaraz po silniku, jest właśnie ten ślimak, który tutaj jest specjalnie tak wyprofilowany i ma takie ostrze, które kroi za nas właśnie te warzywa. Możemy te warzywa wrzucać w całości. I wyczytałam, że właśnie ta budowa ślimaka i tych sit pozwala o 10% więcej soku wyciskać niż właśnie wyciskarki poprzednich generacji. Tworzywo, które zostało wykorzystane do produkcji tej wyciskarki, też jest takie innowacyjne, bo oprócz tego, że nie zawiera różnych szkodliwych substancji, tu może Wam wypiszę jakich, to też jest biodegradowalne. No i bardzo wytrzymałe, nie odbarwia się, nie pęka.
Tutaj mamy pokrywę wyciskarki i zauważcie, że są dwa wloty do niej. Jeden jest większy, z takim podajnikiem, bardzo fajna sprawa, a drugi mniejszy wlot, który pełni rolę wyciskarki poziomej. Właśnie tam wrzucamy różne twarde warzywa i seler naciowy, czy jakieś tam liście do wyciskania. Wszystkie elementy są bardzo dobrze spasowane.
Przy dopasowywaniu tych elementów ważne jest, żeby tutaj się zbiegały te dwie czerwone kropki, czyli jak wkładamy to sitko, to musi tutaj się nachodzić te dwa czerwone punkty. I teraz <clears throat> jak nakładamy już to wieko, to ta biała kropka musi się z tą czerwoną zbiegać. Wtedy to wszystko dobrze pasuje i przekręcamy zgodnie tutaj z ruchem strzałki zaznaczonym, aż usłyszymy taki klik. Chyba było to słychać dobrze. I tutaj ta kłódeczka symbolizuje, że jest zamknięte.
No i jeszcze prawie bym zapomniała, dwa pojemniki, jeden na sok, a drugi na odpady. I też są praktycznie zaprojektowane, bo jeden wchodzi w drugi i to bardzo ułatwia też przechowywanie. Dzisiaj zrobimy sok selerowo-marchwiowy, ale będzie miał dodatek jabłek, imbiru, marchewki i ananasa. Właśnie chcę, żeby troszeczkę miał więcej słodyczy, ale też właśnie miał takie właściwości oczyszczająco, wzmacniająco, regenerujące. Coś, co mi się bardzo, bardzo spodobało, to to, że warzywa typu marchew czy seler wrzucamy do tej wyciskarki w całości. Marchwi nie obieramy. Ułatwia to bardzo pracę i przyspiesza ją. Ale fajne to. <laughs> Ale moc ma, nie?
I co, tak nic nie przecinałeś, nie?
Nic!
Dobra, marchewka. To mi się podoba. Ale mega, mega różnica jest, nie? Aż przyjemnie było patrzeć na tą płynną i cichą pracę wyciskarki, powiem Wam, to jest duża różnica. A tą pracę właśnie zapewnia silnik, bo jednak on jest klasy takiej już gastronomicznej, indukcyjny. Kroił i miażdżył marchewkę bez zająknięcia. Jest to ogromny komfort w porównaniu z poprzednimi moimi wyciskarkami, gdzie musiałam kroić takie twarde warzywa na niemalże centymetrowe kawałeczki. Nie widać było też żadnych naprężeń na obudowie wyciskarki, a to właśnie było problemem w moim poprzednim modelu, gdyż ta pokrywa pod wpływem właśnie pracy ślimaka ciągle mi pękała. No, widać, jak plasterki wpadają. Po prostu od razu to ostrze kroi marchewkę na kawałki. Teraz seler w całości. A seler jest najbardziej problematyczny zawsze w tych wyciskarkach, bo włókna tam właśnie się oplatają, a tutaj widać nawet, jak na ściankach takie włókna króciutkie przyklejone są. Tutaj nie wiem, czy to widzicie, <laughs> że on od razu szatkuje super ten seler na takie drobne kawałki. Świetnie sobie radzi z tym, naprawdę. No i teraz wrzucimy jabłuszko. Też mi się podoba, że tego nie trzeba, słuchajcie, kroić. Wrzucamy w całości. Normalnie maszyneria. <laughs> Świetnie sobie radzi. Mieli. I bardzo cicho chodzi też zauważyłam, bo mam porównanie. To jeszcze może marcheweczkę mu wrzucimy.
Aż podskakuje. Przyznam, że z pewną obawą wrzucałam te całe marchewki na początku, bo bałam się, jak sobie poradzi, właśnie bałam się, żeby tam nic nie pękło, bo do tej pory właśnie moja wyciskarka to bardzo jęczała, kiedy wrzucała marchewkę i tak widać było, że sobie nie radzi. Cała ta obudowa, słuchajcie, trzeszczała. No to było wyzwanie, a tutaj to jest naprawdę sama przyjemność. Widać, że każdy szczegół jest bardzo przemyślany na podstawie jakichś właśnie długoletnich doświadczeń. I tutaj chyba warto wspomnieć o czymś, co mnie też dodatkowo przekonało do tej wyciskarki, mianowicie 10-letnia gwarancja na wszystkie części, oprócz uszczelek. Poza tym dostęp do każdej części zamiennej jest stały. Można sobie w każdej chwili, nawet po gwarancji, dokupić taką część w sklepie Kuvingsa.
Bardzo mi się podoba, słuchajcie, że ona tak sobie świetnie radzi, nawet z twardymi warzywami. Zobaczcie, wiórki praktycznie suche wychodzą. Jest, powiem Wam, duża różnica między tymi wyciskarkami, co miałam. Bo tam były takie sklejone, takie, no te wilgoć była, a tutaj jak taki lekko wilgotny piasek. Nie mogę się przyzwyczaić, że <laughs> nie muszę kroić na centymetrowe, wiecie, kawałeczki, tylko mogę cały wrzucać seler, całą marchewkę, całe jabłko. Naprawdę bardzo przyjemnie się nią pracuje. To znaczy, ona sama pracuje. <laughs> Ja tylko wrzucam, umyłam i wrzucam. Teraz trocinki, te wiórki z ananasa, no to już troszeczkę jest bardziej wilgotny, no ale ananas jest bardzo soczysty, ale i tak są to wiórki suche.
Wyciskarka ma dwa takie tryby pracy. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest po środku jakby stop. Do góry ona wtedy
Wyciska, a gdyby się coś zablokowało, to mamy taki w tył. On tak działa tylko kiedy przyciskamy i wtedy ta cała masa się cofa i przepycha się. Gdyby się coś zablokowało, ale do tej pory na razie nic mi się nie zablokowało w niej.
I tutaj widać ten poszerzony wylot na te odpady, o którym wspominałam. I to też jest, słuchajcie, bardzo ważne, ponieważ nie zapycha się ten wylot. W poprzednich wyciskarkach właśnie często, kiedy wyciskałam na przykład soki pomidorowe z pomidorów, to tam zbierały się pestki albo właśnie jakieś włókna selera, czy jakieś tam właśnie liści i ten wylot się ciągle zapychał, potem ciężko to myć było, a tutaj w ogóle nie ma tego problemu. Powiem Wam, że ja bardzo lubię soki, też czuję, jak one bardzo dobrze działają na moje zdrowie, a jeden sok nawet uratował mi żołądek i jelita. Bardzo się chcę z Wami tym przepisem podzielić, to zrobię osobny odcinek. W ogóle zrobię taką serię sokową na kanale.
To co, degustujemy. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. Soczek jest taki aksamitny, nie ma farfocli. Pychotka.
Może się zastanawiacie, co to za śliczne szklaneczki i dzbanek. Jest to siedmioelementowy taki zestaw do soków znanej polskiej firmy Krosno. Jest to firma z tradycjami i chyba nie trzeba jej za bardzo przedstawiać. Te szklaneczki mają takie bardzo grube dno i dzbanek zresztą też, które tak jakby troszkę imituje kryształki lodu, coś takiego. Takie ciężkie są te szklanki, bardzo wygodne, bardzo dobrze leżą w ręku. No i właśnie teraz jest taka promocja, że do tej wyciskarki dostaniecie też taki komplet właśnie tych szklanek i dzbanka. Pod filmem zostawię link, przez który właśnie można kupić wyciskarkę i ten zestaw. A dodatkowo do 17 grudnia do takiego zestawu, jeśli właśnie kupicie wyciskarkę Revo, do tego zestawu Krosno jest jeszcze młynek taki elektryczny FinaMill. Aktualnie właśnie do 17 grudnia jest tam bardzo dużo promocji przeróżnych na różne rzeczy, także zachęcam. A wracając jeszcze do wyciskarki Revo, to teraz trzeba ją jeszcze umyć. Jak widzicie, demontaż jej jest bardzo prosty, wszystko idzie sprawnie.
Wszystkie części możemy umyć pod bieżącą wodą. Ja zalecam mycie tych części jak najszybciej po użyciu, żeby tam, wiecie, te resztki warzyw i owoców gdzieś nie przyschły, bo to później jest trudniej umyć. A tak, jeżeli to wszystko jest jeszcze takie świeże, to naprawdę wystarczy wypłukać pod bieżącą wodą. Nawet nie trzeba żadnych tam detergentów używać. Zielona szczotka sprawdza się rewelacyjnie. Parę ruchów i zobaczcie, całe sitko jest czyste. A naprawdę to jest najtrudniejszy element mycia w wyciskarce, bo w te dziurki się wbijają właśnie włókna warzyw. No tu sprytne szczoteczki właśnie bardzo pomagają. Ale naprawdę ta konstrukcja jest tak jakoś zrobiona, że te wszystkie zakamarki się bardzo łatwo myją, opłukują. Właśnie ten duży wylot jest wygodny. Nie trzeba tam, wiecie, się męczyć, żeby wydłubywać zbitą masę właśnie tych włókien roślinnych.
W komplecie jest jeszcze taki poradnik użytkownika, bestseller. No i też jest tutaj taka instrukcja obsługi. Wszystko jest ładnie opisane, są ilustracje. Także naprawdę, wiecie, nie ma problemu, że trzeba się domyślać, <laughs> co jak zamontować. No i tutaj są fajne takie jeszcze przepisy, taka mała książeczka zgrabna. I z tej książeczki się dowiadujemy, że można zrobić tutaj za pomocą wyciskarki lody, sorbety, koktajle, no to wiadomo. Tutaj gdzieś też widziałam jakieś z kaszy jaglanej, jakieś placuszki czy coś takiego. No to wszystko, słuchajcie, będziemy... O, pire marchewkowo-ziemniaczane. No, będę wszystko wypróbowywać. Bardzo jestem ciekawa tych przepisów. Ale też pokażę Wam kilka swoich. Mleko migdałowe można też wyciskać. Mam już parę takich swoich też przepisów, <laughs> które już wypróbowałam, które Wam polecę, ale to zrobię już osobne filmy. No i tu główny bohater, bestseller. No i taka książeczka, wiecie, dla początkujących bardzo jest przydatna, żeby sobie właśnie jakieś tam poćwiczyć przepisy, jak człowiek nie ma pomysłów. <laughs> Ale powiem Wam, że z czasem, im dłużej się ma wyciskarkę, tym pomysły same przychodzą do głowy i jakoś tak później już idzie to, jak to mówią, jak z płatka.
A jeszcze jako ciekawostkę to Wam powiem, że znalazłam informację, że można wyciskać soki dla swoich pupili.
Jeszcze chciałam kilka słów powiedzieć właśnie o mojej starej wyciskarce. Tutaj ją Wam pokażę. Nie powiem jaka firma, bo nawet już nie wiem, bo się napis ustarł. Z nią był taki problem, o którym już wspomniałam w filmie, że pękała ta obudowa, pękały te sita. Byłam zmuszona dokupywać te części. Chyba wiecie co, 3 czy 4 razy dokupywałam i tą pokrywę, i sitka. Ja już stwierdziłam, że chyba bym miała nową wyciskarkę za te <laughs> części, bo to jeszcze przesyłkę musiałam zapłacić. No i w pewnym momencie przestałam. Stwierdziłam, że to nie ma sensu, ponieważ ona chodzi, ta wyciskarka, silnik działa, ale właśnie te części popękały. Ja tutaj próbowałam to sklejać. Jak widać, nieśmiertelne trytytki też <laughs> poszły w ruch, ale naprawdę już ta wyciskarka była niebezpieczna nawet w użytkowaniu. A po pewnym czasie to powiem Wam, że nawet tych części już się nie dało dokupić, ponieważ już model był wycofany. No i właśnie ta wyciskarka Kuvings jest wspaniała pod tym względem, bo ma gwarancję 10-letnią. A moja znajoma ma Kuvingsa już kilkanaście lat, słuchajcie, i dopiero niedawno właśnie mówi, że musiała jakąś tam plastikową część dokupić, bo tam coś jej się popsuło, ale to po kilkunastu latach naprawdę wytężonej pracy tej wyciskarki. Także to chyba już samo mówi za siebie. I dokupiła część po kilkunastu latach do swojego modelu, także zobaczcie, te części bardzo długo można nawet po gwarancji dokupić w sklepie, bez problemu. Ja już nie chciałam, wiecie, kolejne wyciskarki kupować, która po roku, dwóch będzie do wyrzucenia. Dlatego tym bardziej się cieszę, że mogłam Wam tutaj przedstawić tą wyciskarkę Revo. Starałam się zrobić to jak najrzetelniej. Naprawdę z czystym sumieniem mogę ją Wam polecić. I jeśli tylko zastanawiacie się właśnie nad zakupem wyciskarki, to ta jest bardzo dobrym wyborem. Na dzisiaj się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że powstanie dużo odcinków z przepysznymi sokami. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!